Dobry wieczór! Dobry wieczór, Sanok! Wow! <laughs> Co tu się dzieje? Super energia! Kurwa, jesteście aż nadto radośni. Ja uważam, że na starcie się za dobrze bawicie, jak w tych pieniądzach. To jest... <laughs> Ja się czuję, jakby tu święto dzisiaj było, nie? Kochani, super tu być, naprawdę. Stałem, słuchałem występu Arka, to jak wy się bawicie, też miałem przyjemność was poznać, bilety sprawdzić. Tutaj panów oczywiście, dżentelmenów z tyłu pozdrawiam za ogarnięcie lampy. Dajcie brawa chłopakom, super są. Doceniam. Się zgodzili pomóc, jeszcze tam sobie postawiłem aparat i jeden mówi do mnie, to co, mamy oglądać w tym małym ekranie? Ja mówię tak, jak mi żart nie wejdzie, to jak ważę w piłkę. Bo wy pokażecie okienko i sprawdzimy, czemu pan w trzecim rzędzie się nie śmieje. Czego nie zrozumiał? Będzie... <laughs> Tutaj, kurwa, powinien mieć ekran z podglądem, nie? Co nie weszło, co ja zrobiłem źle. To pani od tych dwóch typów była, czy inna?
Nie, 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 to ja tu jestem.
Gdzie jest? A, o. Chwila nieuwagi, ona... Ej, tu! Tu jest królowa z Sanoka życia. Dagmara z Sanoka.
Pełna złota.
Gdzie?
O tu?
Tu jesteś? Wow, jak ona jeszcze macha. Tu, kurwa, ona mnie jak papież pozdrawia, tu. Ona ma nawet, kurwa, manierę jak żona Hollywood, tak. Nie, kurwa, tak?
Albo masz czule.
Wow, ale to jest zabawne, że... O co tam chodziło, że ty jesteś z mężem i z kochankiem, tak? Czy...
Nie, to męża kolega z pracy.
Ale to nie, jedno nie wyklucza drugiego.
Powiedzmy.
Mąż ma na rano, kumpel na nocki i chuj, wszyscy. I się przypadkiem tu w trójkę spotkali, nie? Tam... Marek, co ty robisz z moją żoną? Nie wiem, wiesz, jakby... W czwórkę? Jeszcze ktoś jest? O kurwa.
Kolegi narzeczona.
Kolegi narzeczona. Też znasz jej męża? Poznałaś dzisiaj czy wcześniej? Bardzo mi się podobało, jakby to jest taki czworokąt własnej adoracji. Ja myślałem, że raczej Podkarpacie to takie religijne, takie, wiecie, bardziej konserwatywne, a tu chuj, swingersi siedzą, nie? <laughs> Słucham?
Jedni i drudzy prawie po ślubie.
Kto jeszcze? Aha, czyli wy jeszcze nie.
Ja już.
Nie, to wy tak, to już widzę. Wy blondynka z wysokim dżentelmenem w Adidasie, tak? Tak. A ci, co siedzą bokiem do siebie, to jeszcze przed.
Jeszcze ma możliwość ucieczki.
No, ja właśnie widzę, że tak siadłeś sam w tym rzędzie, żeby spierdolić. Ja idę, chcesz coś, kochanie, z baru? Weź mi martini, dobrze, i chują spierdala. To...
Wow, super. A tu pan... Pan Albert? Jak masz Albert na imię, to pan musi być przed Albert. Znaczy nie wyobrażam... A Albert bez pan to chujowo brzmi, wiecie, o co chodzi. Nie, jakby ja mam to samo z Ryszardem, nie? Ryszard bez pan też chujowo brzmi. Albert, z kim jesteś? Z kuzynem? Z kuzynem jesteś, dobrze. <laughs>
Mordo, ale nie przejmuj się, na mnie też Rysiu wołają.
Czekaj, bardzo mi się podoba to wtrącenie, że jakby poszedłem dalej, on... Mordo, słuchaj, nie przejmuj się. Na mnie też Rysiu wołają. Stary, na mnie nie wołają, mam tak kurwa w dowodzie. To nie jest pseudonim. To nie jest kurwa ksywa. Fajnie, że w Sanoku Rysiu to jest beka, nie? Co za chuj, ty. Wyśmiał! Naprawdę, ja słyszałem wiele żartów z mojego imienia, ale pierwszy raz ktoś mówi, na mnie też Rysiu wołają. Nie, no Rysio. Rysio jest upośledzony, kurwa. To... Rysio, chodź! I on... Dla mnie to jest najgorsza forma imienia. Jak ktoś do mnie mówi Rysiu, Rysio, to ja mam wrażenie, jakbym na Lidlu na kasie robił, uczę się. <laughs> To jak masz na imię, że Rysiu jest obelgą? <laughs>
Andrzej.
Wow. A! Stary! Nawet na Podkarpaciu mają bekę z imienia Andrzej, to... <laughs> Ty się powinieneś cieszyć, że na ciebie Rysio wołają.
Ja Bogu dziękuję za to.
Bogu dziękuję, ma Andrzej i on ma Rysio, to będzie. Dobrze, że na ciebie Dudu nie wołają, naprawdę.
Całe szczęście.
Andrzej. Ale wołasz mnie czy swojego starego, bo nie wiem. Szczerze, bo się zgubiłem w tym momencie. To nie może, kurwa, nie może być tak, że dwóch facetów ma w jednym pomieszczeniu. To się nie zdarza. <laughs> Kurwa, Rysio.
Życie.
Życie. Andrzej, a... Wow, kurde. Czym się zajmujesz, że w pracy dostałeś, bo domyślam się, od kolegów dostałeś taki pseudonim.
No, oczywiście.
Co się jej dzieje? Ja może będę mniej żartował, kurwa, panowie. Sprawdźcie na warze, czy Rysio jej za kolano nie złapał, okej? Bo to nie brzmi jak śmiech.
Oni lubią, jak ludzie patrzą, są, kurwa, nie... Rysio, Andrzej, kurwa, nie będę ci schlebiał.
No co tam?
Andrzej, co w życiu robisz?
A pracuję sobie z tym oto uprzejmym panem.
To już wiemy, no. Tylko co robisz?
Reklamę teraz zrobi firmy.
Sprzedaję. Ale nie kolegów na policji.
Fajnie, fajnie, że widzisz, że wyjaśniłeś. Kurde, ja nie wiedziałem, że Sanok jest takim, wiecie, prawilnym miastem, że on od razu musił, ale ty, nie pruję się na policję, okej? To jakby jebać 60 to nie ja. Od razu zaznaczył. Co sprzedajesz?
No, części do samochodu.
Do samochodów, jakby, czyli jesteś przedstawicielem handlowym, czy masz sklep z częściami?
No, powiedzmy. Powiedzmy, że to pierwsze.
Okej. Jak wygląda przedstawiciel handlowy części samochodowych?
Sprzedaję.
No, nie.
No to ja wiem, kurwa, fajnie. Ty, ja bym się, jak twoja żona tak łapie, to ja bym...
Nie,
Twoja przyszła żona...
kochanka.
Kochanka. To kto jest, kurwa, kim tam, bo...
To jest ciężkie, ciężkie do wytłumaczenia.
To jest ciężkie. Jak wygląda sprzedaż części samochodowych? Ty door to door? Ty przychodzisz do kogoś i co mówisz?
Nie no, kurwa, nie jestem cyganem, no to...
Nie wiem, masz na imię Andrzej, więc... Jest ciemno, więc też nie widzę twojej karnacji.
Całe szczęście.
Ja pierdolę, nie jestem Andrzej, tam jest się dużo w głowie u ciebie dzieje, nie? Nie sprzedaję ziomków, nie jestem cyganem. To nie moja żona, a to kochanka. Tam jest...
I mówią na mnie Rysiu.
I mówią na niego Rysio. Wow. Fajny jesteś, fajny jesteś. <laughs> Dajcie mu brawa w ogóle, bo zasłużył. Co? Jeszcze raz? Bo uzgadniacie coś między sobą?
Nie, nie, nie.
Dobra. Wow. A tu pani, która z prawej strony gada, gdzie jest? Już uciekła, już. Gdzie?
Tu.
Tu. A ten za to sprzedaje. I wygląda jak cygan. <laughs> Stary, od razu. Tam Rysio prawilny, a ten tu. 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 Jakby mi mógł, to by telefonem lampkę zapalił. Tu. Tutaj. Od razu bez miękkiej gry podjebane. To jak i tak wiesz, tak się wyrwałeś, to może z tobą. Jak masz na imię, przyjacielu?
Michał.
Michał? Ty, a ty rzeczywiście staro wyglądasz.
Nie on.
To nie on?
To nie ja.
Nie, bo Arek mówił, że ktoś staro wyglądał.
Gdzie jest łysy? Czekaj, z Brazzers.
Więcej łysych.
Nie, czekaj, kurwa, jest was... Łysy to pan w okularach. Pan stary...
No jestem łysy, no.
No nie, stary, no... Mój reflektor, który odbija ci się od potylicy, sądzi inaczej. Pani z tyłu za tobą siedzi tak. Ona mówi, kurwa, mówili, że ma być... Przymrozki mają przyjść, a tu chuj, 36 stopni jak w Egipcie. Kurwa, szkoda mi. Ale z tobą pogadam, przy Michale. Nie no, bo tą brodę taką gęstą masz tutaj. Kurwa, ale masz tą brodę taką. Dokąd sięga ci ta broda, bo się zalewa w koszulę?
Daleko.
Daleko. On gaci nie nosi, on brodą jaja zasłania. To jest, on jest wikingiem, kurwa, on po prostu... Gacie co ty, człowieku, Pepko jebać, patrz co broda robi, kurwa. Ja myślałem, że tutaj rury styczą, a mu się wróble zalęgły, kurwa, już na wiosnę. Michał, czym się zajmujesz?
Jestem kierowcą.
Zawodowym?
Tak.
A czym jeździsz?
Ciężarówką.
Ciężarówką. A często ci się psuje? Bo mam gościa, trochę jebnięty, ale ma części samochodowe w dobrej cenie. Tylko nie zwracaj uwagi na imię, bo nie będziesz chciał kupić. Ale szczerze, na gwarancję na wszystko ci podpiszę. Ja nie sprzeda. <laughs> Kierowca zawodowy.
Tak.
I gdzie tutaj po regionie, czy gdzieś na zachód, czy jak?
No za granicę ogólnie.
A co najciekawszego wiozłeś?
Europa. Szczerze.
Który to powiedział? Czy ja dobrze usłyszałem, że ktoś powiedział dziwki? Naprawdę, jeśli padły dziwki, to... <laughs> Tak, bo dziwki w tirze się wozi jak półtusze. Na hakach 100 sztuk wiszą. Minus 15 stopni, żeby, wiecie, świeże dojechały. Co to jest, kurwa?
Kurwa, co tu się dzieje? Kurde, aż cud, że Chodakowska stąd wyszła, to naprawdę. Gadać ktoś jeszcze chciałby zamienić dwa słowa? Co taka cisza? Przecież nic się nie stanie, ja nie gryzę. Może pana, bo pan z przodu i pan tak w porównaniu do Rysia to tak elegancko.
Tak.
Ubrany, z klasą bym powiedział. I okulary, tam widać, że ta twarz książkę raz w życiu nie widziała, nie to co Andrzej. Andrzej jedynie co widział, to instrukcję do sprzęgła, kurwa. Ma takie, kurwa, po chińsku, kurwa, nie wiem. <laughs> Sorry, Andrzej, że się do ciebie dopieprzyłem, no ale sam zacząłeś, no.
Najważniejszy jest dystans.
Tak, ja doceniam ten między nami, naprawdę to... <laughs> Ja się bawię dobrze, no. Przyjacielu, jak twoje imię?
Kasper.
Kacper. Ach, kurde, no nie wiem o co cię zapytać. Czy masz coś, czym byś chciał się podzielić?
Zajebistego drinka piję.
A co pijesz?
Coś kawowego.
Kawowego, czyli co?
Tak, tak. Nie mam pojęcia.
Nie masz pojęcia.
Nie wiem, jak się nawet nazywa, ale jest zajebisty.
Stary, pięknie wyglądasz, ale widzę, że masz smak po chuju. To... Ja myślałem, że on w golfie to powie, to jest, wiesz, Negroni, najostrzejszy drink możliwy w karcie, bardzo gorzki dla wytrawnego konosera. On mówi, a ty co masz? Coś o smaku kawy, spirytus z kawą i chuj. On, coś z kawą. Kubki przepalone. To jest czarne, to nie mam pewności, że ci Andrzej oleju nie wlał, kurwa, samochodowego, no. Z nutką orzechów, bo to po 15 tysiącach kilometrów spuszczony tam. <laughs> Coś kawowego. Kacper, z kolegą przyszedłeś?
Tak.
Tak, we dwójka. Czemu sami, bez kobiet?
Tak wygodniej.
Tak wygodniej.
Lepiej.
Baba w domu. Patrzcie, patrzcie, i Andrzej siedzi niezadowolony.
Problem z głowy.
Kurwa, wiedziałem, że zjebałem. Od razu zrobił tak. Czyli można bez.
Ale tylko przed ślubem.
A tam mu się jedno, że jeszcze na imprezę wjebała, to w całe życie, kurwa.
Czym się, Kacper, zajmujesz w Sanoku?
W Sanoku.
Nie? A jesteś w ogóle z Sanoka?
Tak, jestem w Sanoku.
Z Sanoka. To gdzie się zajmujesz czymś?
Ogólnie to wróciłem z zagranicy i teraz to odpoczywam.
Odpoczywasz. No właśnie widziałem taki zagraniczny look, taki kurwa London look, nie?
Odpoczywam, nic nie robię.
Taki Little Beckham, nie? Takie wiesz, Victoria's Secret, wiesz o co chodzi, tam. Tak? No taki kurwa jesteś za modny.
Jak na Sanok?
No stary, widziałem Andrzeja jak wchodził, ty przy nim... On wygląda jakby stylizację z Bravo brał, kurwa, jeszcze. A ty pięknie, kurwa, w jasnych kolorach, biały, taki kremowy golf, szare spodnie, odważna stylizacja. No i chuj, kawę z wodą, ale to... Ale tak się pije w Londynie. U nas w Londynie, a gdzie byłeś?
W Danii.
W Danii.
W Kopenhadze.
Kurde, no to, i co robiłeś w Kopenhadze? Ja też kiedyś pracowałem za granicą, w Norwegii.
Tam wykończenie robiliśmy, mieszkania wykończaliśmy.
Wykańczaliście mieszkanie. Dobrze dorzucili, że wykańczaliście mieszkania, bo już powiedział, wykańczaliśmy, jak chuj, to założyć ci tylko czarny płaszcz i mam takie, okej, już nie zaczepiam, Kacper.
Ludzi.
To... Na budowlance.
Tak.
Okej. I jak długo byłeś?
No niecały rok.
To szybko się dorobiłeś.
No.
Jakie są koszty życia w Sanoku, że po roku kładzenia fugi, kurwa, na kafelki, typ siedzi odpierdolony, jakby co najmniej do sejmiku kandydował w tym roku. Ty nie myślałeś, żeby skandydować?
Nie.
Głosuj na Kacpra. Wyremontuję ci chatę. A kolega? Ty też z Danii?
Tak.
Ko? No nie wiem, na pewno nie z Danii, z Francji przyjechał. Kwetonko? Kwetonko! Kudema? Kudema? Kwetonko! Sorry, że tak ci, ale się przejęzyczyłeś, okej, ale Kwetonko? Nawet nie pytam o imię, będziesz Kwetonko.
I tak już nie zapamiętam.
Czego nie zapamiętał?
Bo też jestem Kacper.
Też jesteś Kacper? Na chuj, będziesz Kwetonko.
To będzie wiedział, o co chodzi.
<laughs> Co chciałeś wcześniej powiedzieć, jak?
To też z Danii.
Co?
Też byłem w Danii.
Też byłeś w Danii.
Byłem w Danii.
Okej. A co robiłeś?
Jak Kacper wykończeniówkę.
Wykończeniówka? Ja nie wierzę tym razem. Ja sądzę, że on we francuskiej piekarni croissanty robił. Quedon są. Quedon są, ça va? Kudemoi.
<laughs> Kurwa, co jeden tu lepszy widzę, nie? A nie myślałeś z tym akcentem gdzieś pojechać właśnie na Kłedonko? Kłedonko.
Jeszcze nie jednego Francuza bym zawstydził, co wtedy?
Co będziemy?
Nie jednego Francuza bym zawstydził i co wtedy?
Francuza? No kurwa. Bo ci zawstydziłbyś nie jednego, bo żaden by cię nie zrozumiał. Jak Murański, kurwa, byś po prostu. Ha, kudemo. Dajcie chłopakom brawa, dzięki, że mogłem z wami.